Wszystkich miłych świąt w rodzinnej atmosferze.
I wspaniałych prezentów pod choinką.
Wesołych świąt.
Wracając do Grześka, życzę Wam wesołych świąt i więcej takich meczy jak ze Śląskiem.
Zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt, wspaniałej domowej atmosfery, yy, wszystkiego najlepszego, wszystkiego dobrego.
Chciałem życzyć wszystkim kibicom wiele radości z naszych meczy w nadchodzącym nowym roku, żeby każdy mecz był przynajmniej tak samo udany jak ten nasz ostatni ze Śląskiem Wrocław. Wszystkiego najlepszego.
Zdrowych, wesołych świąt oraz wszystkiego najlepszego w nadchodzącym
Uh, I want to wish everybody out there a Merry Christmas and a Happy New Year. And uh, see you guys next year.
A w nowym roku spełnienia obietnic noworocznych.
This is David Weaver. I want to wish everyone out there a happy, uh, happy New Year and Merry Christmas.
Wish you Merry Christmas i szczęśliwego nowego roku.
I want to wish everybody a happy Merry Christmas and a Happy New Year.
Wesołych, radosnych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku.
Sztab szkoleniowy razem ze wszystkimi zawodnikami składa e, życzenia spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia wszystkim kibicom e, M K S-u Dąbrowa Górnicza oraz nowego
szczęśliwego roku.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Po radosnym zwycięstwie ze Śląskiem życzymy równie wiele radości w trakcie tych świąt oraz nie mniej w kolejnym roku. Miejmy nadzieję, że obfitującym w same wygrane M K S-u.
Wesołych świąt!